Wszystkie wille sprzedały się w 6 miesięcy.
Dlatego tak ważna jest ta decyzja, żeby wejść off-plan w projekt, bo na etapie budowy już nie ma nic do kupienia. Nie ma co się obawiać przysłowiowej dziury w ziemi. Inwestujemy na tym etapie, mamy największe zyski wtedy, wzrosty cen.
Karolina Lewinska.
Sebastian Bruski.
Inwestujemy i pomagamy inwestować innym w nieruchomości. Dzisiaj opowiemy Wam o tym, jak wygląda rynek cypryjskich nieruchomości, rynek off-plan i dlaczego nie musicie się tego obawiać.
Znajdujemy się na inwestycji, która w zeszłym roku w styczniu weszła na rynek sprzedaży, a już w marcu rozpoczęto budowę. Do końca drugiego kwartału sprzedane były wszystkie wille i tak jak widzimy na załączonym obrazku za nami, jesteśmy co prawda na placu budowy jeszcze, ale po blisko 18 miesiącach prac mamy etap, że częściowo wille już są odebrane, częściowo są wykańczane, gdzieś jeszcze na końcówkach wille są w trakcie budowy. Projekt jest bardzo zaawansowany i trzeba powiedzieć, że jest odpowiedzią na obawy naszych klientów, którzy się boją czego? Dziury w ziemi, tak? Tego, co mamy zawsze do najtrudniejszy orzech do zgryzienia, że klienci się pytają, no ale czy deweloper dowiezie?
No właśnie, i ta inwestycja jest najlepszym przykładem na to, że deweloper dowozi. No więc wiemy doskonale, że częstą obawę budzi to nasze bezpieczeństwo i wejście w inwestycje, kiedy jeszcze kompletnie nic nie widać w obcym kraju, tak? No i pytanie, jakie zabezpieczenia, jak nie bać się tego, żeby kupić dziurę w ziemi?
No przede wszystkim najtwardszym zabezpieczeniem, jakie tu jest, oprócz tego, że mamy zweryfikowanego dewelopera, że jego sytuacja finansowa nie zagraża tutaj wysypaniu tego całego projektu, to jest wpis do księgi wieczystej gruntu. I w przypadku takiej willi każdy inwestor, który nabywał taką willę w początkowej fazie, pierwsza jego transza 30% została wpisana roszczeniem do gruntu. No, można powiedzieć, że co mi po gruncie, ale nie ma mocniejszego zabezpieczenia jak wpis do księgi wieczystej. Tym bardziej, że mamy tutaj 52 solo wille. Niektóre są oczywiście bliźniacze, ale generalnie mają swoje działki, nie? To zabezpieczenie jest kluczowe.
No i powiedzmy sobie szczerze, że zabezpieczamy zaledwie 30% wartości nieruchomości, bo kupując inwestycję off-plan, której nie ma jeszcze, Korzystamy z payment planu, czyli nie inwestujemy całego kapitału na dzień dobry, tylko idziemy zgodnie z payment planem.
Oczywiście, tak.
A co warto podkreślić, pierwsza transza jest od razu zabezpieczona w gruncie, a każda kolejna jest regulowana po wykonanych pracach, więc jeżeli widzimy, że dany etap prac jest skończony, to dopiero w tym momencie jesteśmy zobligowani wpłacić kolejną transzę, więc płacimy już za coś, tak?
No dokładnie, tak to wygląda. Nieraz te transze są oczywiście też różnie rozkładane przez różnych deweloperów, wiemy, ale z reguły widać postęp pracy, dopiero są wystawiane faktury, tak? Jeden deweloper po wylaniu fundamentów, drugi deweloper w trakcie wylewania fundamentów, inny deweloper po wjechaniu koparek wystawia pierwszą fakturę. No ale z reguły to nie jest tak, że mamy łyse pole, nic się nie dzieje, a każą nam płacić drugą czy trzecią transzę, tak? To jest logiczne. Payment plan jest też podzielony równomiernie jakby i do każdej, przejdziemy tu ładnie sobie na słoneczko, do każdej willi osobno. I tu mamy taki przykład, że niektóre wille są już całkowicie wykończone i nawet w niektórych już mieszkają ludzie, a te, które się sprzedały później, nie są jeszcze wykończone. To oznacza, drodzy nasi słuchacze, że ktoś ją kupił delikatnie później. Czyli na przykład, bo ten projekt w ogóle się sprzedał, nie wiem, czy pamiętasz, mega szybko. W ciągu kwartału się sprzedały 52 wille. W związku z tym widać też około kwartału różnicy. Ci się wprowadzili, a tamci dopiero się wprowadzą w grudniu, w styczniu. Na styczeń jest planowany całkowity odbiór, nie? Całego projektu.
To tutaj też zaznaczę, że ten termin realizacji, on też jest uzależniony, nie jest ściśle określony datą, ale jest uzależniony od naszych płatności. Bo co trzeba powiedzieć jakby w drugą stronę, to bardzo często pytamy, czy deweloper dowiezie, ale też jeżeli chodzi o drugą stronę medalu, bardzo często zdarza się ludziom opóźniać płatności, co zdecydowanie opóźnia też dewelopera.
Dokładnie.
I musimy mieć też świadomość tego, że to niesie za sobą konsekwencje. No i to uzależnienie oddania tej nieruchomości jest trochę uzależnione od tego, w jakim terminie te środki wpłacimy, no bo deweloper buduje z naszych środków, za nasze pieniądze, pod nasze preferencje, więc tak na dobrą sprawę on tej kasy i tego tlenu potrzebuje, żeby faktycznie tą inwestycję przeprowadzić. Ale ja jeszcze bym chciała nawiązać do tego, co powiedziałeś, bo no faktycznie pięknie wygląda i ktoś by mógł powiedzieć, no to przyjadę, podobają mi się te wille, zaproponujcie, co możecie zaoferować. Ale najciekawsze w tym wszystkim jest to, że To, co wspomniałeś, te wszystkie wille sprzedały się w, no powiedzmy, zamknięcie sprzedaży faktycznie odbyło się w 6 miesięcy. Dwie pojedyncze sztuki wróciły z przyczyn jakby niezależnych od dewelopera z uwagi na sytuację finansową klienta, ale ten projekt, pomimo tego, że...
Ale już są sprzedane, już ich nie ma.
Tak, ale ten projekt, czyli 52 wille, kilkanaście miesięcy po starcie ofertowania, on nie ma nic do zaoferowania, jeżeli mówimy o produkty do sprzedaży.
No tak. Dlatego tak ważna jest ta decyzja, żeby wejść off-plan w projekt, bo na etapie budowy już nie ma nic do kupienia. Oczywiście zdarzają się sytuacje, że w projekt inwestuje inwestor i inwestor później odsprzedaje, no ale musimy liczyć się z zyskiem tego inwestora, więc z wyższą ceną takiej nieruchomości. Ja znowuż chciałbym tutaj zwrócić uwagę na to, jak jest oddawany obiekt. Czy widzieliśmy kiedyś pewnie widzieliście, ale ja akurat zwracam na to mocno tę uwagę, jak deweloper wykańcza te inwestycje, jakimi drobiazgami się zajmuje, gdzie już są posadzone drzewka, gdzie są usypane kamyczki, gdzie to wszystko jest dopieszczone. Oczywiście o stanie deweloperskim już mówiliśmy, tego nie trzeba wam mówić, że wille są wykończone. Jak to powiedzieć? Pod klucz to nie, no bo budowlanka jest zakończona. Wszystko, co jest związane z budowlanką w takiej willi jest skończone. Trzeba wstawić mebelki, ewentualnie jeszcze osprzęt kuchenny, AGD, telewizor, praleczka i się wprowadzamy.
Pytanie pojawia się o terminy. Ostatnio przyjechałeś z hitem odnośnie tego, jak wygląda to w innych krajach, bardziej egzotycznych i słyszeliśmy o poślizgach nawet dwuletnich. No i co trzeba...
Z rozpoczęciem budowy. Nie z zakończeniem, tylko rozpoczęcie budowy już jest 2 lata przesunięte.
No więc właśnie, a co trzeba powiedzieć, to nawet nasz inwestor, który wkrótce odbiera nieruchomość, jest żywym dowodem na to, że oddajemy jego nieruchomość przed czasem, co jest, uważam, fenomenem, ale cały projekt faktycznie, słuchajcie, zgodnie z umową, oddanie ma nastąpić tak w styczniu przyszłego roku, więc jak widać, no, wszystko wskazuje na to, że faktycznie te odbiory będą.
Tutaj.
Chodzi oczywiście o odbiór całej infrastruktury, całego obiektu, no i to chyba też jest...
Reklamować tego nie trzeba, bo tu jest wszystko sprzedane, kochani. Ale co do terminów i tego inwestora, który odbiera swoją willę przed terminem planowanym w kontrakcie, to powiem więcej. Trochę pojadę jak zwykle, po swojemu. Kupił w Dubaju, jeszcze nie rozpoczęli budowy, a kupił przed Cyprem. Kupił w Hiszpanii, jeszcze przed Cyprem. Budowa rozpoczęta, ale jeszcze nie oddali. Więc zdecydował się, jak widział, jak to idzie, w międzyczasie na sąsiednim projekcie kupić też nieruchomość, która już jest w zaawansowanej budowie. Przed chwilą przechodziliśmy.
Mury się pną, a więc kochani, nie ma co się obawiać przysłowiowej dziury w ziemi. Inwestujemy na tym etapie, mamy największe zyski wtedy, wzrosty cen i najlepszą cenę wejścia.
I najlepszą jednostkę do wyboru.
Oczywiście wybór jest najlepszy wtedy, tak.